Jeżeli u Państwa dziecka w okresie sezonu wirusa R S, czyli pod koniec listopada albo w grudniu, czy na początku stycznia, Państwa dziecko po dwóch dniach objawów ze strony górnych dróg oddechowych, czyli kaszlu, kataru, objawu zatkania nosa, niewielkiej gorączki trzydzieści siedem trzydzieści osiem stopni, zaczyna oddychać szybciej, zaczyna zapadać mu się skóra na klatce piersiowej, zaczyna mieć świszczący oddech albo kaszle coraz bardziej intensywniej, ten kaszel jest lekko taki świszczący, zaczyna, Państwo zaczynają mieć wrażenie, że grzechocze coś mu w klatce piersiowej, to jest to sytuacja, w której Państwo powinni ze swoim dzieckiem udać się do szpitala, gdyż są to objawy narastającej duszności. Jeżeli do tych wszystkich objawów dodatkowo dołączą Państwo objawy desaturacji, jeżeli zmierzą Państwo pulsoksymetrem saturację krwi tlenem na palcu Państwa dziecka i pokaże ten instrument saturację na poziomie dziewięćdziesięciu dwóch do dziewięćdziesięciu trzech procent, to jest to też sygnał, który skieruje Państwa do szpitala.